Jechał Janek z Poreby do dziewczyny na względy, w dolinie zobaczył, z kunika zeskoczył. Siedziała tam dziewecka, w dolinie zobaczył, z kunika zeskoczył. Siedziała tam dziewecka, odprowadź mnie do domu, ja nie powiem nikomu, a jak słonko wstanie, i no powiem mamie, żem druzeckę zgubiła. A jak słonko wstanie, i no powiem mamie, żem druzeckę zgubiła. Jak ją odprowadzić mam, kiedy kunia z sobą mam? A prowadź, prowadź kunika do sieni, sam się układź na ziemi. A prowadź, prowadź kunika do sieni, sam się układź na ziemi. Jak ci będzie zimniuszko, to przyjdź do mnie na łóżko. Łodzieje ci nóżki w puchowe poduszki, to ci będzie ciepluszko. Łodzieje ci nóżki w puchowe poduszki, to ci będzie ciepluszko. Jak mnie jutro odjedziesz, kiedy znowu przyjedziesz, chyba jak w ogrodzie sucho gałozecka, zielony liść będzie mieć. Chyba jak w ogrodzie sucho gałozecka, zielony liść będzie mieć. Maryś nic nie robiła, po ogrodzie chodziła i oglądała suche gałozecki, któro zielony liść ma. I oglądała suche gałozecki, któro zielony liść ma. A gdzie się te casy, a gdzie się podziały, kiedy furmanecki do miasta jechały, kiedy furmanecki do miasta jechały, bo ludzie o świcie wieźli na sprzedaż, Co ziemia zrodziła, co od Boga dane, co ziemia zrodziła, co od Boga dane. A gdzie się podziały te płachetki lniane, te białe tobołki na plecach wiązane, te białe tobołki na plecach wiązane. Kobiety w kosyki siecki nasypały, a żeby w tej sietce jojka nie pekały, a żeby w tej sietce jojka nie pekały. I mleka rajsego pełne kanienecki, i serek w woreckach masła osełecki, i serek w woreckach masła osełecki. Kunie pod kówkami dzwoniły ogniście, gęsi kury kacki darły się siarcyście, gęsi kury kacki darły się siarcyście. Jak się handel udał, no to się cieseli, każdemu z dziecioków bułeckę kupieli, każdemu z dziecioków bułeckę kupieli. Babcia już nie chodzi przez ściezecki białe, dziś mamy ulice druski brukowane, dziś mamy ulice druski brukowane. W boksach sobie stoją piękne samochody, łuny piją ropę, my wąchamy smrody, łuny piją ropę, my wąchamy smrody. Niech ta diabli wezmą te młode terajso, a ja się ustroję w gorsecik z opaską, a ja się ustroję w gorsecik z opaską. Czerwone korole, kiedy ja żebina, bo tak się strojeła ta wiejsko dziewczyna, bo tak się strojeła ta wiejsko dziewczyna. Jak Jose zaśpiewał na kielecką gwarę, to sobie zaszumią nasze jodły stare, to sobie zaszumią nasze jodły stare.